Tak to je ostatni, ja? To było osiem, byliście osiem wszyscy, a dziewięć, a dziesięć, ja?
Ja.
O.
Kela mamy.
Trzy i pół minuty. A je tu limit mamy cztery i pół, no tak, to jest.
Poj.
To jest lekki klucz. Dobre, stop. Tak.
Komu się to zaślał?
Dobre. Tak, proszę. Tak, spocznijcie, wydychnijcie trochę.
Cztery, pięć, sześć, siedem.
Spadni, spadni, spadni!
Jeden.
Spadni, spadni. Wymień nogi, střídej nogi, jedna noga, ruka drugie.
Tak a sprint. Dobre, minuta osiem. Stigli.
Krótko mówiąc, e, chciałabym, żeby to spotkanie dzisiejsze pomogło wam uświadomić sobie, kim jesteście, do, gdzie jest wasze miejsce, częścią jakiego narodu się czujecie. E, jest w tym wieku, w waszym wieku, w wieku dziecięcym jest trudno określić samego siebie. Czasami dzieci mają i dorośli mają z tym problem, nie wiedzą, gdzie należą, czy raczej Czech, czy Polak, czy może Ślązak. Żebyście sobie uświadomili, że jesteście, jakby nie było, częścią społeczeństwa polskiego. A to społeczeństwo polskie ma naprawdę bardzo dużo wam do zaoferowania. I właśnie dzisiaj chcemy wam pokazać, że w ramach P Z K O działają bardzo prężnie kluby młodych. To tutaj możecie się spotykać, bawić, organizować różne, y, wyścigi, zawody, zagadki, y, spotykać się nie tylko w celach rozrywkowych, ale i w celach takich, żebyście sami sobie udowodnili, że coś potraficie zrobić. Na przykład Klub Młodych tutaj w Bystrzycy organizuje Hawaii Party. Jak wam, takim młodym, uda się zorganizować olbrzymią imprezę, na którą przychodzą dziesiątki, setki ludzi, wszyscy się dobrze bawią, a wy macie uczucie, to ja pomogłem, to ja wymyśliłem, to jest moja praca. Jest to potem wielka satysfakcja i, i ja myślę, że naprawdę fajnie jest być w tym Klubie Młodych w Bystrzycy.
Wie ktoś już? Ja powtórzę jeszcze raz tę indycję. Kinich ahał, ogień, ciepło, życie. Wie ktoś z dorosłych?
Nie zrozumiałam to pierwsze słowo.
Kinich ahał. Wiecie już?
Cztery mimo. Minus dwieście. Tysiąc osiemset korun.
Wszyscy już byli, ja?
Ja.
Brawo, super.